Czy wiesz, ile rzeczy wpływa na to, że taka sama przepuklina może powodować różne natężenie bólu? Dodatkowo, ile z nich jest naprawdę istotne, aby mieć efekty, a które są tylko ciekawostkami? W tym odcinku przedstawimy kilka praktycznych wskazówek, jak dopasować ćwiczenia, aby bezpiecznie i skutecznie cofnąć przepuklinę i wrócić do pełnej sprawności. Osoby odczuwające ból lędźwi często obawiają się, że z ich plecami jest coś nie tak, a ból spowodowany jest przepukliną. To skłania je do próbowania różnych terapii, w tym ćwiczeń, lecz często nie wiedzą, które w ogóle mogą robić. A przy braku efektów po dłuższym czasie mają wątpliwości, czy są one odpowiednio dopasowane do problemu. Ostatecznie może to prowadzić do myśli o inwazyjnych metodach leczenia, które jak w tej pracy nawet w 60% przypadków są zalecane bez odpowiednich wskazań i nie dają pewności poprawy. Problem z przepukliną miał także nasz klient Michał, którego ból zmusił do ograniczenia codziennych aktywności, w tym pracy i treningów. Lecz tak naprawdę skąd można mieć pewność, że dana przepuklina jest źródłem bólu? W rzeczywistości ból pleców spowodowany przepukliną zdarza się rzadko, bo jedynie w 5 do 10% przypadków. Co więcej, według badań, co trzecia 30 i 40-letnia osoba ma przepukliny, ale nie odczuwa żadnych objawów. Rodzaj przepukliny, czy to protruzja, ekstruzja czy sekwestracja, wskazuje jedynie na jej charakterystykę w postaci wielkości czy kierunku jej wychodzenia poza standardowy kształt krążka międzykręgowego i potencjalnego wpływu na powodowanie bólu. Lecz nie mówi konkretnie, czy dana przepuklina jest jego przyczyną, ani co z nią zrobić. To, czy przepuklina wywołuje objawy, zależy od wielu czynników. Jednym z nich są różnice w budowie kręgosłupa między osobami. Na przykład u osób z węższym kanałem kręgowym, przez który przebiegają nerwy dalej unerwiające kończyny, ryzyko konfliktu jest większe. Dlatego taka sama wielkość przepukliny u różnych osób może wywoływać różny poziom objawów. Od ich braku po bardzo mocny ból. Dodatkowo warto wiedzieć, że jeśli przepuklina kiedyś powodowała ból, nie oznacza to, że nadal jest jego przyczyną. Układ nerwowy mógł wyuczyć się lepszego odczuwania bólu, który może teraz pochodzić z innego miejsca. Jeśli dobrze nie przeanalizujemy rwy kulszowej, to może się okazać, że działania podjęte w kierunku wyleczenia tak zwanego zespołu korzeniowego spowodowanego przepukliną były zbędne, ponieważ nie było tam żadnego konfliktu. Dlatego analizując problem, warto porównać swoje objawy z typowymi dla zespołu korzeniowego. Większość objawów będzie związanych z uszkodzeniami nerwów, takimi jak stały ból promieniujący do nogi, który jest intensywniejszy niż w plecach. Dodatkowo może występować osłabienie siły mięśniowej oraz zaburzenia czucia w obszarach odpowiadających przebiegowi nerwu kulszowego. I chociaż przepuklina jest jego najczęstszą przyczyną, to jednak nie jedyną. Podobne objawy mogą wynikać z innych przyczyn, takich jak kręgozmyki czy zespół głębokiego pośladka. Warto również skorzystać ze specjalnych testów, takich jak test SLR oraz jego skrzyżowana wersja. Ich pozytywny wynik wskazuje na prawdopodobne naruszenie korzenia lub korzeni nerwowych, co objawia się nasileniem lub odtworzeniem typowego bólu, który doskwiera Ci na co dzień. Jeżeli natomiast będzie negatywny, najprawdopodobniej będzie to oznaczać, że ból wynika z innych przyczyn. Lecz niezależnie od tego, czy jesteśmy w stanie określić, co jest przyczyną bólu, warto pamiętać, że ciało ma wysokie zdolności do regeneracji. Przykładem może być cofanie się przepukliny, gdzie po 6 miesiącach większość z nich zmniejszy się trzykrotnie. Istnieje kilka hipotez dotyczących mechanizmu, Jednak najlepiej udokumentowana wskazuje, że przepuklina ulega wchłonięciu dzięki procesowi rozkładu, za który odpowiadają komórki układu odpornościowego. Co więcej, największa poprawa siły oraz odzyskiwanie czucia ma miejsce w ciągu pierwszych 3 miesięcy, po czym tempo zmian spowalnia, jednak postęp nadal pozostaje stały. Jest to możliwe dzięki regeneracji tkanek, w tym nerwów, która oprócz upływu czasu, będącego czynnikiem poza naszą kontrolą, wymaga również stworzenia odpowiednich warunków sprzyjających regeneracji i zapobiegania zaostrzeniom w trakcie procesu. Więc jeśli badania wskazują, że ćwiczenia pomagają przy przepuklinie, ale nie określają, które dokładnie, ponieważ wszystkie teoretycznie przynoszą efekty, to jak je odpowiednio dopasować? Można to zrobić, wykorzystując fakt, że nasze ciało potrafi przyzwyczajać się do nakładanych na nie obciążeń, zwiększając wytrzymałość krążków i wzmacniając mięśnie oraz zmniejszając próg bólu w odpowiedzi na ruch. Między innymi dlatego ćwiczenia stanowią jedną z najskuteczniejszych metod radzenia sobie z bólem. I choć nie ma jednego uniwersalnego zestawu ćwiczeń, ponieważ parametrów je opisujących jest wiele, to istnieją wskazówki, z których każdy może skorzystać. Jedną z nich przedstawimy na najbardziej uciążliwym ruchu. Z naszych obserwacji osób z bólem spowodowanym przepukliną jest to skłon. Biorąc pod uwagę, jak silny potrafi być ból na początku, u takich osób często rozpoczynamy od wzmacniania mięśni stabilizujących kręgosłup lędźwiowy bez konieczności zmiany ich długości. Wtedy struktury kręgosłupa pozostają w stałym ułożeniu względem siebie, a głównym parametrem ulegającym zmianie jest siła, z jaką napinają się mięśnie, co łatwo można dostosować do aktualnych dolegliwości, ponieważ zależy ona od obciążenia do przeniesienia. Taki sposób działania zapewnia dużą kontrolę nad obciążeniem nakładanym na kręgosłup, minimalizując ryzyko zaostrzenia objawów. Pozwala także stopniowo wprowadzać ruch zbliżony do tego wykonywanego na co dzień, co pomaga możliwie szybko zmniejszać ból oraz odbudować siłę i pewność w danym ruchu. Dlatego mając świadomość, że osoby z intensywnym bólem pleców często obawiają się ruchów, gdzie czują pracę odcinka lędźwiowego, dobranie skutecznego ćwiczenia uwzględniającego indywidualne cele i możliwości jest o tyle proste, że dysponujemy wieloma parametrami, którymi możemy się posłużyć zarówno do dopasowania ćwiczenia, jak i jego dalszej progresji. Możesz mieć idealnie dopasowane ćwiczenie do swojego problemu, możliwości jego wykonywania i celów, jakie masz. Ale jeżeli nie masz planu, jak z treningu na trening usprawniać się o 1%, to warto to dodać.
Co cenisz najbardziej w naszej współpracy w kontekście powrotu do aktywności?
Indywidualne podejście do każdego z nas i obszerny wywiad z waszej strony. Największy efekt przeciwbólowy uzyskałem, budując siłę i stabilność w ćwiczeniach typu hip thrust jednonóż i oczywiście stopniowo progresując w tych ćwiczeniach, co pozwalało mi właśnie budować tą siłę i stabilność. Już po kilku jednostkach treningowych czułem się lepiej i czułem, że jestem na dobrej drodze. Od innych specjalistów nie uzyskałem w ogóle żadnych ćwiczeń ani planu treningowego, a od Was uzyskałem właśnie spersonalizowany plan, dopasowaliście mi obciążenie do moich możliwości, przez co budowałem swoją pewność siebie w podstawowych ruchach i mogłem poruszać się bez bólu.
Jeżeli potrzebujesz pomocy w ułożeniu kompleksowego planu ćwiczeń, który z treningu na trening zapewni Ci efekty i pomoże przejąć kontrolę nad problemem, tak jak pomogliśmy już ponad 300 osobom online, w opisie filmu znajdziesz link do naszej strony. Kliknij w przycisk na górze strony, wypełnij ankietę, a my skontaktujemy się z Tobą telefonicznie, aby dokładnie omówić Twój problem.